Dzień dobry. Mamy dzisiaj 26 sierpnia, godzina 12. Dosłownie godzinę temu odjechał kurier. Przywiózł syrop pszczelarski, bo tak jest napisane na etykiecie. Ciężki sezon pod względem kosztów, jakie są nakładane na pszczelarza. Brak cukru, brak pokarmu. Tutaj akurat 3 palety choboka, na każdej waga 480 kg. Masa netto, tak jak jest napisane, 40 kg akurat w tym jednym. Ten akurat pokarm stosujemy od 4 lat? Tak, zgadza się, 4 lat. Jesteśmy z niego zadowoleni. No ale to co powiem, to co się w tej chwili dzieje, kwota zakupu tego pokarmu, tej paszy jest naprawdę zbyt wysoka. W tej chwili większość osób podnosi koszty na tym kilogramie miodu, czy powiedzmy na tym słoiku, który jest sprzedawany przez pszczelarzy. No ale dużo osób w tej chwili nie stać, ze względu na inflację, nie stać na zakup. Mieliśmy klientów, którzy przyjeżdżali i bez problemu kupili 10-15 słoików. No teraz jeśli kupią 6, to już jest naprawdę, naprawdę duża liczba. Tak to się w tej chwili dzieje w naszym kraju. Na to nie mamy wpływu. A jednak rodziny potrzebują tego pokarmu, muszą zostać zazimowane. 3 palety, w każdej 480 kg.